Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dziś zabieram Was do muzeum na otwartym powietrzu w Zelve. Dla mnie Zelve to nie muzeum, to wędrówka w czasie. Zelve było wioską rolniczą, ludzie uprawiali pola u wylotu doliny, chrześcijanie i muzułmanie żyli tu razem do 1924 roku. W latach 50. miało miejsce trzęsienie ziemi, o którym opowiadałam Wam w filmie o Çavuşin. Spadające skały i zapadające się pomieszczenia stały się niebezpieczne dla ludzi. Zginęły 3 osoby, a nie jak podają oficjalne źródła jedna. Rząd odkupił winnice, odkupił ogrody i przeniósł mieszkańców do nowo wybudowanej wioski Aktepe. Aktepe znajduje się zaledwie 1 kilometr od Zelve. Kawiarenki, które są na obrzeżach muzeum, prowadzone są przez rodziny byłych mieszkańców Zelve. Do 1952 roku Zelve było zamieszkane przez ludzi. W latach 60. zostało ogłoszone muzeum, natomiast w 1985 roku zostało wpisane na listę UNESCO. Zelve było pierwszą osadą w Kapadocji, a jednocześnie ostatnią, w której najdłużej mieszkano. Zelve to 3 przepiękne doliny, które oczywiście pokażę Wam w tym filmie. To również kościoły. Jest tu ich 15, niestety większość z nich nie jest w dobrym stanie. Muzeum w Zelve to taka oaza w Kapadocji. Jeśli tylko pojawicie się tutaj rano i najlepiej od poniedziałku do czwartku, unikniecie tłumu turystów. Później parking wypełnia się busikami i autokarami. Na Zelve warto przeznaczyć około 4 godzin. Załóżcie wygodne buty, zabierzcie wodę, krem z filtrem. Oczywiście przy wejściu są sklepiki, jest toaleta, a za parkingiem jest kilka miejsc, gdzie możecie coś zjeść. Tymczasem zapraszam na zwiedzanie ze mną.
A nie mówiłam? Muzeum Zelve to taka oaza spokoju w Kapadocji.
Tu powstawała kasza bulgur. Ziarna pszenicy były osuszane, a następnie gniecione. Proces ten odbywał się przy pomocy kamienia o masie około 500 kg. Winogrona były ugniatane, sok spływał przez mały otwór i wlewano go do naczyń w celu fermentacji. Pozostałe winogrona gotowano i przerabiano na pekmez, czyli gęsty syrop.
Nad przedsionkiem zachowała się niewielka cela mnicha. A tutaj zachowały się groby. Tuż przy wejściu po obu stronach widoczne są dwa duże greckie krzyże z okrągłymi dyskami pośrodku.
By zwiększyć atrakcyjność Zelve i przyciągnąć więcej turystów, zaczęto mówić o wspólnocie mnichów, która jakoby tutaj mieszkała, ale nie jest to prawdą. Zelve nie było centrum duchowości. Kościół kolumnowy zawalił się i bardziej przypomina jaskinię niż kościół. Na terenie klasztoru znajdują się cele, w których mieszkali mnisi, oraz groby. Tutaj znajduje się kasa, sklep z pamiątkami oraz miejsce, gdzie możecie kupić napoje.
Mam nadzieję, że spodobało Wam się Zelve i podróż ze mną w czasie. Ja bardzo lubię tam jeździć. Tam o wszystkim się zapomina. To taka odskocznia od życia codziennego. My widzimy się już niedługo. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.